Poranne pytania Radia Olsztyn. Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Naszym gościem jest Patryk Kozłowski, szef Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości w Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy.
Województwo warmińsko-mazurskie awansowało w rankingu zamożności województw. To taki ranking przygotowywany przez pismo Wspólnota, co roku przygotowywany. Teraz jesteśmy na 10. miejscu w najnowszej edycji. Pana zdaniem mieszkańcy to odczują, że województwo jest zamożniejsze?
No ja myślę, że nie, bo to trzeba rozpatrywać w takim aspekcie, że mówimy o tym, że badany był budżet samorządu województwa, czyli tak naprawdę jednej jednostki. Cieszymy się, że awansowaliśmy z 11 na 10 miejsce, no ale w naszym województwie jest jeszcze 116 gmin i 21 powiatów. I jeśli byśmy budżety tych wszystkich jednostek samorządu wzięli razem i popatrzyli, na którym miejscu jesteśmy, to już nie wypadamy tak dobrze, jeśli 11, jeśli 10 miejsce to jest dobrze. No, tak jak powiedziałem, należy się cieszyć z tego, że jest lepiej, ale też trzeba patrzeć na to, że ubyło nam mieszkańców. Jeśli ubyło nam mieszkańców, to te statystyki też są lepsze, a jak wiemy,
No tak, bo tutaj mówimy o dochodzie w przeliczeniu na jednego mieszkańca.
jednego mieszkańca, dokładnie. Jak zdążyłem sprawdzić, jeden rok to jest strata 8 tysięcy mieszkańców w Warmii i Mazur. Część zmarło, część wyjechało. No to i też te statystyki są pewnie lepsze. No, trzeba też wziąć pod uwagę, że mówimy o roku 2023, gdzie różne dotacje i subwencje rządowe były rządu Prawa i Sprawiedliwości i ten budżet województwa też był przez to większy.
Myśli pan, że w tym roku już dotacji nie będzie?
To jest pytanie do samorządów. Ja bym chciał, żeby pan redaktor zaprosił samorządowców jakichkolwiek i zobaczył przez te 10 miesięcy już od wyborów, z ilu korzystali różnych subwencji rządowych. W poprzednich latach rząd Prawa i Sprawiedliwości tych różnego rodzaju subwencji, dotacji dawał samorządom możliwości wielokrotne. Było kilkanaście różnego rodzaju programów, teraz nie ma żadnego.
To jeżeli jesteśmy przy pieniądzach rozdzielanych przez Prawo i Sprawiedliwość, no to miało być w trochę dalszej części naszej rozmowy, ale skoro pan zaczął o pieniądzach, pojawiły się wątpliwości, czy te pieniądze były rozdysponowywane zgodnie z prawem, czy były rozdzielane gospodarnie. No premier Tusk twierdzi, że są nieprawidłowości na przynajmniej 5 miliardów złotych.
No, z tego co wiem, to premier Tusk mówił inaczej. On mówił
Znaczy mówił, że jest sprawdzana kwota 100 miliardów, a nieprawidłowości na pewno są już na 5 wykryte.
Premier Tusk mówił o 100 miliardach. Dopiero na drugi dzień tłumaczył go jego minister finansów, pan Domański, o ile pamiętam. No i wtedy tam się pojawiła narracja nie 100 miliardów, a właśnie 5 miliardów, które są nieprawidłowości.
Nadal dużo, panie przewodniczący.
To tak, ale kto to policzył, na jakiej podstawie i w jaki sposób 5? Potem mówiono, że 3 miliardy to już taka kwota została zgłoszona do do prokuratury. Ja wiem jedno, że to jest taki teatrzyk Donalda Tuska, teatrzyk polityczny, to jest taki festiwal przykrywkowy tego, co się tak naprawdę realnie dzieje. Czyli te 100 miliardów wrzucone w przestrzeń publiczną ma przykryć to, że mamy inflację już powyżej 4%, to, że bezrobocie już jest prawie 8%, że są podwyżki energii, że zaraz będą podwyżki wody. Czyli to jest taki właśnie demagogia level hard, tak? Rzuca się w przestrzeń jakąś kwotę, najlepiej jak ona będzie taka okrągła, bo nie wiem, dlaczego to nie jest 87, 90 miliardów, jest 100. Donald Tusk lubi tak mówić o tych 100 konkretach na 100 dni. Wiemy, jak one się sprawdziły, jak zostały wprowadzone i myślę, że z tymi 100 miliardami będzie podobnie. No to jest teatr, festiwal przykrywkowy aktualnej sytuacji w kraju.
Czyli za czasów Prawa i Sprawiedliwości wszystkie publiczne pieniądze były wydawane zgodnie z prawem, prawidłowo i bez żadnych problemów, bez żadnych wątpliwości, czy to było zasadne.
Powiem tak, nic takiego nie powiedziałem.
Mhm.
Natomiast nie wiem, skąd Donald Tusk wie, że tak było, czy są takie nadużycia, bo tak jak wiemy od...
No twierdzi, że ponad 60 zawiadomień do prokuratury już poszło.
Twierdził też, że jak będzie premierem, to będzie benzyna po 5,19. Dlatego tak samo mówię, że w tym przypadku, jeśli by ta benzyna była po 5,19, to myślę, że tutaj też bym mógł mu uwierzyć. Natomiast lekko mówiąc, w wielu przypadkach mija się z prawdą, żeby nie powiedzieć, że kłamie. Więc w tym przypadku myślę, że będzie podobnie. Ta koalicja rządzi już 10 miesięcy. Za chwilę będzie rok. I mieszkańcy Polski mogą odczuć, czy jest lepiej, czy jest gorzej. Mówimy o uśmiechniętej Polsce, więc ta Polska jest uśmiechnięta. Nie ma czym się pochwalić, więc się szuka tematów zastępczych, atakuje się opozycję. Zresztą tak to było przyjęte już od grudnia i ten festiwal trwa nadal.
Wróćmy do spraw naszego województwa. Prawo i Sprawiedliwość w Sejmiku Województwa kolejny raz zostało w opozycji. Pan jest szefem klubu. Jaką macie strategię na tę kadencję <clears throat> samorządu województwa?
Znaczy, jest tak, jak pan powiedział, panie redaktorze, jesteśmy w opozycji. Natomiast wydaje nam się i wydaje mi się, że to już troszeczkę inaczej wygląda ta kwestia opozycji jak w poprzednich kadencjach, a już byłem w kilku. Chodzi o to, że jak pan wie, ta koalicja miała problem, żeby wyłonić marszałka. Potrzebowała chyba 3 posiedzeń sejmiku, żeby pan marszałek Kuchciński był dalej marszałkiem. Jak sobie prześledzimy te głosowania, które miały miejsce na tych pierwszych sesjach i nawet na ostatniej sesji, to możemy zauważyć, że to nie jest tak, że z jednej strony jest opozycja w postaci PiSu i jest 11 radnych, a po drugiej stronie jest koalicja, gdzie jest 19 radnych.
Bo jak pamiętam, były głosowania, gdzie razem z nami głosowało kilku czy kilkoro radnych i z Platformy Obywatelskiej, i z PSL-u. Były głosowania, gdzie było 16 do 14, więc okazuje się, że to nie jest tak, że ta druga strona, ta koalicja jest jakimś monolitem, tam są cały czas starcia i mamy też jakieś takie właśnie informacje, że jest grupa osób, która chciałaby, czy która bardzo chętnie by z nami współpracowała. Więc ja myślę, że tutaj jeśli chodzi o układ sił w sejmiku, to jest wszystko jeszcze może ulec zmianie. Natomiast jeśli chodzi o strategię, no to jeśli jesteśmy w opozycji, no to strategia jest taka, że po prostu trzeba kontrolować, patrzeć władzy na ręce, jak wydaje pieniądze, jak wydaje pieniądze z KPO, jak wydaje pieniądze unijne. No my jesteśmy od tego.
Czy to będzie tak, że będziecie cały czas przeciw? Czy jednak myśli pan, że pewne rzeczy jesteście w stanie popierać z tych proponowanych przez zarząd województwa?
Znaczy, myśmy nigdy nie byli opozycją totalną. Jeśli były rzeczy dobre, to byliśmy opozycją konstruktywną, głosowaliśmy za. Jeśli były rzeczy, które nam się nie podobały albo uważaliśmy, że zaszkodzą mieszkańcom Warmii i Mazur, to głosowaliśmy przeciw. To tak naprawdę ta druga strona pewne zasady złamała. I to druga strona to byli ci totalsi, a my zawsze dążyliśmy do tego, że jeśli była jakaś nić porozumienia, no to chcieliśmy tego porozumienia. Ja tylko po raz kolejny już przypomnę, że to Koalicja Obywatelska złamała tą zasadę mówiącą o tym, że największy klub opozycyjny, a w tym przypadku jedyny klub opozycyjny, czyli Prawo i Sprawiedliwość, który ma 11 radnych, nie ma swojego wiceprzewodniczącego. I w tym roku, czy po tych wyborach były jakieś takie sugestie, że może będzie inaczej. Rozmawialiśmy z marszałkiem, że on by chciał, żeby klub opozycyjny miał tego wiceprzewodniczącego, natomiast na końcu okazało się, że może i pan marszałek chce, natomiast władze zwierzchnie w Platformie Obywatelskiej w Warszawie już chyba tego nie chcą. Więc tak się zastanawiamy, czy my tu rządzimy na Warmii i Mazurach, czy rządzi Platforma Obywatelską Warszawa.
To jeszcze pytanie o to, jak wyglądają nastroje w Prawie i Sprawiedliwości. Chciałbym panu zadać na koniec, bo pojawiły się dywagacje na temat tego, co będzie z Beatą Szydło. Czy ona zostanie wyrzucona z zarządu Prawa i Sprawiedliwości, czy nie zostanie. Ona twierdzi, że były takie przymiarki. Pojawiały się odpowiedzi, że żadnych takich przymiarek nie było. Czy pan jako wieloletni członek Prawa i Sprawiedliwości, szef struktur na poziomie powiatu, szef klubu w sejmiku, czy pan wie, co się dzieje w centrali u was w partii?
Jak się pan pyta, jaka jest kondycja Prawa i Sprawiedliwości, to ja na pewno mogę powiedzieć, że dobra. Wygraliśmy wybory, jednak nie udało nam się stworzyć koalicji rządowej. Jesteśmy w okresie trudnym, tak? Czyli przestaliśmy rządzić po 8 latach. Są w tej chwili zmiany, jeśli chodzi o samą strukturę partii, zarządzania partią. We wrześniu ma się odbyć kongres, który pewne rzeczy ustali na nowo. I myślę, że pewne takie kwestie są spowodowane właśnie takimi tarciami, że pewne rzeczy trzeba ułożyć po prostu na nowo. Funkcjonowanie partii, struktur na dole, w województwach, w gminach, powiatach. Więc myślę, że tutaj się nic wielkiego nie dzieje. Po prostu musimy przepracować ten okres na nowo, skonsolidować siły i przygotować się do walki o prezydenturę, o prezydenta.
Czy są obawy wśród działaczy, że PiS mógłby się rozpaść?
Nie dostrzegam takich obaw, natomiast tak jak powiedziałem, no jesteśmy w takim okresie, a nie innym. Myślę, że ten czas już taki ciężki, powyborczy minął. W tej chwili konsolidujemy się, czekamy, aż ogłosimy kandydata na prezydenta i będziemy pracować i wszystko robić, żeby prezydentem Polski w przyszłorocznych wyborach został kandydat Prawa i Sprawiedliwości.
Patryk Kozłowski, szef Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości w Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, był gościem porannych pytań Radia Olsztyn. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.